No cześć. Eee, Kolejny etap to będzie zrobienie panelu bocznego. Jeszcze tak do końca nie mam pomysłu na ten panel, ale mm, pff, najgorzej to zacząć. Jak się już zacznie, to potem powinno być z górki. Eee, tysiące pomysłów. Mam kartkę papieru, będę odrysowywał teraz całą ramę, żeby wyciąć kształt później w bla- blasze. Dobra, bierzemy się do roboty. W trakcie tej mojej e, dubaniny e, odwiedził mnie Paweł. No i stwierdziliśmy, że Paweł ma trochę więcej czasu i mówi, że jak chcesz, to możemy wyciągnąć silnik. No i we dwóch zawsze tam łatwiej ten silnik wydobyć, wyłuskać. No i w sumie zgodziłem się i wyciągnęliśmy ten silnik. No i teraz jest tak, że no przerwałem sobie wczoraj z tymi boczkami, więc będę dzisiaj to kontynuował. Mam tam blachę, która tutaj jest. Nie wiem jeszcze jaką grubość blachy dobrać, także mam tutaj dwa czy trzy rodzaje tej blachy, to sobie sprawdzę. I następnym krokiem, jaki będę chciał dzisiaj zrobić, to są, e, po, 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 to jest błotnik przedni, który mam oryginalny, no ale to jest taki duży błotnik, który trzeba przyciąć i, i zrobić go taki bardziej minimalistyczny. No i to bym chciał dzisiaj te dwie rzeczy zrobić. No zobaczymy, czy mi się to uda. Biorę się do pracy, także działamy, hej. <laughs> Ale jeszcze będę miał kawałek sklejki. Lichej sklejki. No niby wycięte. Ale jeśli to będzie pasować, to trzeba, trzeba mierzyć.
Już wam pokazuję, zdejmę tylko telefon z uchwytu. No tutaj tylko kwestia teraz ustawienia tego, wyregulowania, tak mi się wydaje przynajmniej. Tylko tu jest coś takiego, że tutaj jest promień taki mały, złamanie, tak, takie, takie złamanie. I tutaj będzie trzeba tą blachę lekko wygiąć, to ona też inaczej się ułoży. I tak samo jest sytuacja jest tutaj, nie? Cały ten róg, cały ten róg musimy dogiąć w tamtą stronę, nie? No i teraz te blachy już bym zostawił w spokoju do, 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 aż do pogięcia. Aj, tutaj wspominałem wam, że dostałem od, od poprzedni, poprzedniego właściciela hmm, trochę części. Tak. Stojak do parasola, już nie możemy się doczekać ciepła. A i tutaj jest. No tutaj mam wszystkie kartery, sety, tłumiki włoskie, linka do linka do ssania, którą przegapiłem i kupiłem drugi, drugą. Jeżeli ktoś by potrzebował, to mogę sprzedać za dobrą flaszkę. No i tutaj jest nasz błotnik. Tu już jakieś poczynania były, bo widzę, że są już jakieś zaznaczenia na tym, ale zaraz przykręcimy go i będziemy wszystko wiedzieć, mierzyć i odcinać. Cięcie prawdopodobnie pójdzie tutaj, żeby pozbyć się tej rozpórki. Tu będzie się trzymał na tych uchwytach. Tu będziemy ciąć. Gubię olej. Zrobiłem sobie tam plamę, tu plamę.
The C D C said no sign. Maybe by next
No, tylko on tutaj pójdzie po skosie.
we could meet up
To wcale nic dużego z tego nie wyjdzie.
next summer at a
Czy robimy dłuższy? <laughs> Albo nie, albo zrobić to jeszcze bardziej po skosie. Sam nie wiem.
Joey's falling into tough times. Don't take the word of your world leaders.
Dobra, weźmiemy to na stół. Zrobimy, zrobimy szablon, a z tego, a z szablonu będziemy mierzyć na stole. To będzie chyba lepiej niż tutaj w powietrzu.
Even when I sleep, I dream I'm sleep deprived.
Is there anyone left who could give me some peace of mind? Paid debt with my Trump check. Jenny said she's dipping into savings. Uncle Sam's in a rough bind. Isolate, separate, working online. He took an Uber to East Side. The driver was for road, waiting table. It's serious, who said so? I think I'm starting to feel unstable. If I try
No, zrobiłem coś takiego teraz. Wziąłem ten cały pasek w koło, który tutaj obkalał ten, ten chrom, który był tutaj. A w tej chwili będę chciał tutaj poszczepiać to, gdzie się tu rozchodzi. To sobie po kawałeczku gdzieś tam łapnę. A potem będę chciał przejechać na delikatnym prądzie całość.
If I try
No tak to wygląda. Według mnie jest nice. Przed malowaniem trzeba przygotować troszeczkę sobie. Tutaj uszkodziłem tę powłokę. Jak masę przyczepiałem, nie pomyślałem też, no ale troszeczkę szpachlóweczką się przejedzie. Powinno być dobrze. Mam chwilkę wolną, więc sobie wymyśliłem, że będę się przykładał powoli do, do zrobienia stelażu pod siedzenie. Dzisiaj przymiarka, przyszykowanie wszystko do tego gięcia, no i bym sobie ten stelaż powoli mógł zrobić czy wysłać do tapicera. Tutaj mam bezpieczniki. Chciałbym troszeczkę, troszeczkę osłonić, żeby ten materiał, z którego będę to wyginał, to tymczasowo sobie założę taką blaszkę. No i przerwa jest.
Nie wiem, czy wam mówiłem, ale chyba jeszcze nie mówiłem, może to jest dobry pomysł, żeby wam to pokazać teraz. Zanim zasłonię te, te wszystkie e, wsporniki. Siedzenie będzie mocowane na, na takich klipsach. To jest żeńska strona, to jest męska. No i będzie to mocowane na tym, na nity. No i na tych wspornikach, które wmontowałem tutaj. Dobra, teraz się musiałem zatrzymać z tym oklejaniem, bo wyszedł taki temat. Mocowanie samego baku, czyli przychodzi ta podkładka, ta śruba. No i to wszystko montujemy. I generalnie robi się nam taka dość sporawa górka. W tym miejscu, żeby to wypełnić gąbką jeszcze ponad zbiornik, to wyjdzie nam chociaż tyle, żeby tu schować, to generalnie nam to siedzenie wyjdzie bardzo wysoko, czyli około dziesięć centymetrów. No i zastanawiam się, czy zamiast tego uchwytu, który tutaj jest, żeby ten uchwyt wyrzucić i dać zamiast niego dwie śruby do tego wspornika, który jest pod spodem, i automatycznie mam uratowane, no z pół centa spokojnie będę miał uratowane, bo będę na tej wysokości gdzieś dwie śruby, a nie cały but razem ze śrubą. To mnie zastanawia. Drugie, tutaj było coś robione przez poprzedniego właściciela. No i tutaj wyciął kawałek tego baku. No i plan będzie chyba taki, że spróbuję zrobić tutaj te otwory i tutaj dorobić taką blaszkę do tego baku, która ten łuk mi przedłuży i pozwoli mi przejść łagodniej na, na całe siedzenie. I chyba to będzie kolejny krok. Tego nie przewidziałem, no ale to idzie poprawić. Dobra, działamy. Nie wiem, czy coś z tego rozumiecie, ale generalnie trzeba to poprawić, bo przysporzy mi to kłopotów później.
No i tak to teraz wygląda. Teraz będę mógł sobie spokojnie przejść plastikiem na, na siedzenie. No i będzie to siedzenie automatycznie niższe. Zostało mi tylko dwa otwory zrobić, które narysowałem, a już <laughs> zaspawałem. Ale kwestia do przemyślenia, bo nie wiem, czy nie zrobię tam, są oryginalne otwory pod spodem na nitonakrętkę. Czy tego nie zrobić właśnie. Muszę jutro zobaczyć, czy mi tam spasuje i czy to zagra w ogóle. Dobra, na dzisiaj chyba kończymy. Dokończyć papieroska i spać. Cześć.
Plasterek.
Tu, tu.
Wielbłąda.
No garbnego.
Dromader, kurde.